Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieku wam.
Jesteśmy w Przedborzu. Ksiądz proboszcz Henryk Dziadczyk, proboszcz tej parafii, która ma w głównym ołtarzu w kościele wizerunek Matki Bożej
Serdecznej.
Serdecznej. I chciałbym, żeby powiedział o tym, co Matka Boża przez jego też ręce, przez to, że on odpowiadał na to jej wezwanie, zrobiła tutaj w parafii, co się udało zrobić w parafii i co może być inspiracją dla kapłanów, którzy też szukają jakiejś recepty na to, jak w tych czasach, trudnych czasach ożywić swoją parafię, co może zrobić takie oddanie się w ręce Maryi.
Chciałbym rozpocząć od takiego stwierdzenia, które wydaje mi się w naszej pracy kapłańskiej, duszpasterskiej jest bardzo ważne. Mianowicie chodzi o to, żeby było jak najmniej nas, a jak najwięcej było Pana Boga i tej, która do Boga tak bardzo pięknie prowadzi. Żeby nie było ciągłego takiego zwracania uwagi na siebie, ja. Wtedy, gdy będziemy gdzieś tam ukryci za płaszczem Matki Bożej, ona będzie działała piękne rzeczy. Ona będzie nas prowadziła. Bo myślę, że rola Matki Bożej w życiu każdego kapłana jest tak wielka, że trudno nawet ogarnąć wielkości tej właśnie roli Matki Bożej. Niestety będę musiał użyć słowa ja. Wydarzyło się tak, kiedy przyszedłem do tej parafii 11 lat temu. Po kilku dniach chciałem wrócić z powrotem na parafię, <laughs> skąd przyszedłem tutaj, gdzie wybudowałem kościół, stworzyłem zaplecze dla parafii w postaci wspólnot. I wtedy, gdy miałem taki zamiar, że nie, ja nie dam rady, stwierdziwszy różnego rodzaju trudności, które się pojawiły, wtedy poszedłem do świątyni, gdzie jest łaskami słynący obraz Matki Bożej Serdecznej i ona mi powiedziała: dasz radę. Dasz radę, bo ja jestem z tobą. Ja poprowadzę cię. Ja będę czuwała nad tobą. To był taki początek. Ona mi wskazała kierunek mojej pracy. Ona mi pomogła zorganizować tę pracę. Kapłan na parafii nie może funkcjonować sam. Jeżeli będzie funkcjonował sam, będzie dosłownie sam.
I w końcu ta samotność będzie go gryzła, będzie miał ciągle gdzieś tam w głębi serca wątpliwości, czy cokolwiek robić jeszcze, czy może wegetować. Wegetacja jest takie mądre i bardzo pouczające słowo w gruncie rzeczy. Można wegetować po to, żeby tylko być. Matka Najświętsza mówi, żeby w parafii nie tylko być, ale żyć nią. Wraz ze wspólnotą parafialną żyć. Na dzisiejszy moment, po 11 latach pracy w parafii świętego Aleksego w Przedborzu, gdzie panią tej parafii, patronką jest Matka Boża Serdeczna, mogę powiedzieć, że dzisiaj nie jestem sam w parafii. Mam wielkie zaplecze w postaci wiernych, którzy tworzą różnego rodzaju wspólnoty. Te wspólnoty powstawały w sposób tak zaskakujący mnie samego, tak niezwykły, że pewnego dnia w czasie rozmowy z Matką Bożą zapytałem, jak mam, Matko Boża, to wszystko ogarnąć. W jaki sposób mam być dla tych wszystkich ludzi, którzy odnaleźli swoje wspólnoty i w nich trwają i chcą w tych wspólnotach być żywymi członkami Kościoła. Jak mam im przewodzić, jak mam być ich moderatorem, jak to wszystko ogarnąć. No i wtedy pojawiła się po raz kolejny taka myśl, takie przesłanie Matki Bożej. Przecież jestem matką kapłanów. Jestem z Tobą, jestem z Wami, nie opuszczę Cię i wystarczy tylko, że mi zawierzysz, ja będę z Tobą. Na parafii praca jest o wiele łatwiejsza, jeżeli mam świadomość, że nie jestem sam, że jest ze mną Matka Boża, a wierni, którzy tworzą wspólnotę parafialną, nie są tymi stojącymi przede mną, do których ja stoję twarzą, ale ja wychodzę do nich, jestem z nimi. Taka myśl wydaje się być jak najbardziej wskazana dla współczesnego życia i funkcjonowania w Kościele. Ktoś powiedział mądre słowo i ja to mądre zdanie, ja to zdanie powtarzam. Im bardziej parafia jest podzielona, tym bardziej zjednoczona. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że można od razu na opak rozumieć to stwierdzenie, ale ono ma głęboki sens. Parafia podzielona, to znaczy podzielona na wspólnoty. Te wspólnoty stają się takim ogniskiem zapalnym, takimi płonącymi jakby ogniskami, z których się zapalają inni. I w ten sposób krąg ludzi jakby takich zapalonych Dla dzieła, jakim jest ewangelizacja, się powiększa. Wtedy parafia jest żywa, wtedy parafia działa. Parafia bez zaplecza modlitewnego, bez wspólnot jest parafią, no niestety taką wegetującą tylko. Śmiem nawet powiedzieć, że powoli umierającą. Ten nasz czas, w którym teraz przyszło nam żyć, czas powstawania bardzo różnych idei, dalekich od Ewangelii, musimy być odważni w proklamacji Ewangelii, w głoszeniu Ewangelii. Musimy się otworzyć na Ewangelię i z Ewangelią wyjść. W związku z tym działania poprzez ludzi, poprzez wspólnoty, które wychodzą i jakby przedłużają słowa kapłana, jego ręce błogosławiące, przedłużają to powołanie, którym kapłan został przez Chrystusa obdarowany i go realizuje. Jeżeli ktokolwiek z kapłanów w tym momencie słucha, proszę księży, nie bójmy się otwierać na wiernych. Twórzmy wraz z nimi wspólnoty modlitewne, ewangelizacyjne, wspólnoty zawierzenia, wspólnoty trzymające w ręku Ewangelię, wpatrzeni w Matkę Bożą, idźmy wraz z nimi. To jest chyba takie, nie chcę wielkiego słowa używać, przesłanie, ale jakiś pomysł na działanie, funkcjonowanie w Kościele w czasach tych obecnych naszych.
A jakie wspólnoty działają tutaj w Przedborzu?
Jest ich bardzo wiele. Nie wiem, czy jestem w stanie powyliczać te wspólnoty. Zacznę od pierwszej wspólnoty, która powstała tutaj. Bodajże, nie wiem, Rafał, potwierdzisz, 9 lat temu czy 10? Chyba 9 lat temu. Wspólnota Świętego Jana Pawła II. Jest to wspólnota modlitewno-ewangelizacyjna, która była taką pierwszą, bardzo pomocną jej wspólnotą. Na bazie tej wspólnoty powstała taka wspólnota, która jest właściwie częścią tej wspólnoty, Szkoła Nowej Ewangelizacji, która ma takie powołanie do głoszenia kursów Nowe Życie i kursu Emaus. W międzyczasie, czyli kiedy już ta wspólnota Świętego Jana Pawła II mocno działała, pojawiały się Wspólnoty, których inicjatorką była pani Maria, nasza tutaj animatorka róż różańcowych. I muszę powiedzieć, jakby nawiązując do tego, co pani Maria powiedziała przed chwilą, wszystko to, co się zadziało wokół róż różańcowych, bardzo mnie zaskakiwało, bo co tydzień praktycznie pani Maria przychodziła, no będziemy następną różę różańcową przyjmowali do wspólnot naszych i ksiądz będzie im błogosławił. To wszystko mnie zaskakiwało. Przyznam się, że oczywiście bardzo się radowałem z powstających róż różańcowych, ale ich było tak bardzo wiele, że przyznam się, że to było dla mnie wielkie zaskoczenie. W tym samym czasie, że tak powiem, no, pojawiła się wspólnota Wojowników Maryi. Wspólnota, która no, myślę, że jest tak prężna, działająca w sposób bardzo nowatorski, skupiająca środowisko mężczyzn, a przez mężczyzn docierająca do wielu innych grup społecznych. Ta wspólnota bardzo mnie cieszy. Oni mają już bardzo wiele pięknych dzieł w Kościele dokonanych.
Domowy Kościół jeszcze.
Przepraszam, nie powiedziałem o tym, co jest w moim sercu. W parafii istnieją 4 kręgi rodzin ruchu Światło Życie, Domowy Kościół. To jest najbardziej do rodzin adresowana wspólnota, Domowy Kościół, gdzie formuje się i mąż, i żona, i przy okazji jeszcze dzieci. Nie wspominam tutaj o młodzieżowych oazie, ministrantów, scholi. W parafii współpracuje ze wspólnotą Świętego Jana Pawła II znakomity zespół Emaus, który ma już na swoim koncie płytę ze śpiewem ewangelizacyjnym, uwielbieniowym i możemy to usłyszeć w każdą środę, a w ostatnią środę miesiąca z kolei <clears throat> na wieczorze chwały przepięknie oni animują swoją pieśnią.
Prosimy księże o błogosławieństwo.
Niech wszystkich kapłanów i wszystkich, którzy bardzo pragną, aby Kościół był żywy, ciągle otwierający się na pomysły Ducha Świętego. Niech dobry Bóg błogosławi. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Chwała Panu.